Witam Was serdecznie na moim kanale i zapraszam na mój nowy film. Dzisiaj widzicie, nagrywam w innej scenerii. To jest, to znaczy, to jest ta sama kuchnia, w której nagrywałam, tylko ja nagrywałam po drugiej stronie. Usiadłam sobie przy lodówce, miałam taki fajny kącik. Ale tu chodziło przede wszystkim o światło i przede wszystkim o, o dostęp do kontaktu, żebym mogła lampkę podłączyć i tak dalej. No tutaj jest troszeczkę gorsza sprawa, no ale jakoś sobie poradziłam. Są jakoś, no, jakoś, jakoś to sobie poradziłam, od czegoś tam są przedłużacze, gdzie można je wykorzystać. Także tak to wygląda. No, spotkałam się w komentarzu z takim stwierdzeniem, że mało pokazuję swoją kuchnię, mało pokazuję, nie pokazuję w ogóle paprotek, także będą i paprotki, no jest część kuchni i po prostu, no, wydaje mi się, że może jesteście znudzeni tą monotonią. Usiadłam w kąciku za lodówką i tak sobie siedzę i do Was mówię, może, może potrzeba jakiegoś, jakie, jakiejś zmiany. No i właśnie te zmiany będą. Będę starała się w każdym z odcinków, może nie w każdym, ale w którymś zmieniać to swoje otoczenie, żebyście nie poczuli tej nudy, monotonii, tylko żeby było coś nowego w miarę swoich możliwości, bo nie mam aż takich tutaj kątów, żeby wszystkie pokazywać, bo, bo nie są ciekawe. Także tak to wygląda. Dzisiaj piję herbatkę truskawka z maliną. Smaczna jak zawsze. I cóż, wielkimi krokami zbliżają się vlogmasy. Ja, ja tak prawdę mówiąc, to nie przygotowuję się do tych vlogmasów. Kupiłam parę niespodzianek. Oczywiście kupiłam kalendarz adwentowy. Sama nie wiem, co w nim jest, bo to jest kosmetyczny. Dopiero okaże się, jak będę wyciągać, co to jest w ogóle. No w każdym razie nie przygotowuję się, bo uważam, że, że, że każdy dzień przyniesie jakiś temat, bo to będzie taki okres przedświąteczny i po prostu nie będę się naginała nie wiadomo do jakichś tam niespodzianek, tylko to będą takie normalne, domowe sprawy. Coś Wam może upiekę świątecznego, jakieś danie przygotuję, które, które już może być na święta wykorzystane, także to będzie tak wyglądało. No oczywiście jakąś tam oprawę zrobię w miarę swoich umiejętności i mam nadzieję, że jakoś to będzie. No, będzie to znaczy, no, Powiedziałam, że będę codziennie nadawała, nadawała, wyświetlała te filmy i no, będę się tego trzymać, chyba że będzie jakaś tam niespodzianka losowa, no to przecież można y, dni połączyć i wtedy ewentualnie taki film nagrać, ale mam nadzieję, że, że tak się nie stanie i podołam temu zadaniu, które sobie sama nałożyłam, bo co roku śledzę te vlogmasy i zawsze, i zawsze jestem zauroczona, bo to już taki klimat przedświąteczny. Ja wiem, że niektóre są takie, no wiadomo, aż za dużo tego wszystkiego, ale to, to właśnie o to chodzi, żeby przyciągnąć y, widza oglądającego, jeżeli ktoś ma taką potrzebę, jeżeli ktoś widzi siebie w tym, to ja nie widzę w tym nic złego. Chyba, no, no tak jak ja, no, no w niektórych y, sprawach no, nie chcę wydawać się śmieszna, bo po prostu no, może mi nie pasuje, nie przystoi, ale nie będę się bawiła w to, tylko tak w miarę z takich swoich możliwości jakichś tam organizacyjnych i, no i, i tego, co będę Wam chciała pokazać. Także tak to dzisiaj wygląda. Pogoda za oknem taka typowo jesienna, w kraju ochłodzenie zachodniopomorskie jakoś jak na razie się uchowało. No być może, no być może to na pewno będą zmiany, no bo w końcu to taki okres jesienno-zimowy, zima się zbliża, więc, więc i zmiany pogody też będą, i, i minusowe temperatury, i opady śniegu to jest normalne o tej porze roku, także byłoby nienormalne, gdyby, gdyby tak się nie stało i tak nie było. Także tyle Wam chciałam dzisiaj powiedzieć. No, byłam na spacerku, bo tak jak mówiłam, ten film przygotowywałam wczoraj. Dzisiaj tylko Wam, tylko to nagrywam, to co do Was mówię. No ale z tego względu, że, że to właśnie y, mi nie podobała się po prostu mm, końcowy, nie podobał mi się końcowy efekt, więc dlatego po prostu przełożyłam to na dzisiaj, jak będzie lepsze światło, światło dzienne, oczywiście mam tu jeszcze lampki, podłączyłam, ale światło dzienne, a wieczorem to jednak nie, to taki był półcień, że to nie dawało takiego efektu. Także cóż, cieszmy się każdym dniem, bądźmy dla siebie dobrzy, nie tylko w okresie przedświątecznym, ale w całym w ogóle, w całym roku, każdego dnia miejmy dla siebie miłe słowo, bo to nieraz takie słowo uśmiech, a dla kogoś to dużo znaczy. Po prostu, no, nie bądźmy jacyś tacy zarozumiali, nie wywyższajmy się, bo wszyscy jesteśmy na jednym poziomie. Jednym się życie troszeczkę poszczęściło, ale to tylko, to jest tylko złudzenie, to wszystko jest złudne, rzeczy materialne przemijają, także nie będę tu mówić konkretnie, bo wszyscy wiemy. Przyszliśmy goli na ten świat i tacy odejdziemy, także po prostu bądźmy sobą i po prostu liczmy się z każdym, w każdej sytuacji. Nie patrzmy na nikogo z góry, bo my nie jesteśmy lepsi. My jesteśmy wszyscy tacy sami. I tym akcentem chciałam się z wami dzisiaj pożegnać. Dbajcie o siebie, zdrówka wam życzę, wszystkiego dobrego. Do zobaczenia i usłyszenia. Na razie.
Moje paprotki czekają na wiosnę. Bardzo lubię te kwiaty. Pięknie rosną i, i cieszą oko przede wszystkim. Niektóre z nich wiosną przesadzę, zaraz pokażę te, które już przesadziłam. A te, a te sobie czekają na wiosnę. Zimują spokojnie. A te z kolei są przesadzone i czekają, czekają na wiosnę, żeby, żeby zacząć się rozrastać. Ale też już widać, że już, już odbiły. Tak wyglądają moje kwiatuszki. A tak wygląda mój skrzydło kwiat, który pięknie się rozrósł. No kwit dwa razy w tym sezonie, także sama go przesadzałam i, i taką objętość uzyskał. Pokażę z tej strony, jakie piękne liście duże dostał. Piękne. A tutaj dwa skrzydło kwiaty, które sama przesadziłam od szczepek. Też się pięknie rozrastają. Jeszcze nie kwitły w tym sezonie, ale, ale jeszcze wszystko przed nimi. Teraz zimują. Ten ma troszeczkę taki jaśniejszy listek. Muszę mu zmienić miejsce, bo coś mu tam przeszkadza. Mam może za mało światła. Dzisiaj będę smażyć racuchy drożdżowe z jabłkami. Podam Wam najpierw przepis na kilogram mąki, bo ja będę robiła je ze zmniejszonej porcji, więc Wam podam na kilogram mąki. A więc kilogram mąki, dziesięć deko drożdży, jeden litr mleka, trzy jajka, trzy łyżki cukru. To na kilogram mąki. Ja robię zmniejszoną porcję, więc u mnie będzie pół kilo mąki, pięć deko drożdży, pół litra mleka, no dwa jajka dam, bo to półtora jajka to nie wiadomo jak to dzielić. No i zamiast trzech łyżek cukru to dam pół łyżki cukru trzcinowego. A więc rozpuszczę drożdże w niewielkiej ilości ciepłego mleka i dodam do reszty składników. Jajka z cukrem utrzepię. No i po prostu dwa jabłuszka już przygotowałam, pokroiłam w takie cienkie, w takie cząstki. No chciałam dać więcej tych jabłek, ale są jednak, zawierają dużo soku, są bardzo soczyste, więc dwa w zupełności wystarczą. Także Tak to wygląda. Zaraz rozpuszczę drożdże i pokażę Wam, jak będę smażyć. Ciasto przygotowane. Dodałam do środka pokrojone w cząstki jabłka. Dałam tak, no tak jak mówiłam, pół, pół kilo mąki, ale to u mnie wyszło dwie, dwie szklanki dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Te szklanki no, mogą być różne, także żeby, żeby taka konsystencja mniej więcej była. Trzeba pamiętać, ewentualnie regulować mąką lub mlekiem. Jeżeli jest za gęste, to dodać mleka. Jeżeli jest za rzadkie, to dodać trochę mąki i, i będzie dobrze. Na próbę upiec, usmażyć jeden racuch i wtedy będzie wiadomo, czy o taką konsystencję nam chodziło. Także biorę się za smażenie. Racuchy się smażą. Tu mam przygotowane od razu do nakładania. No i jak usmażę, to Wam pokażę. Racuchy usmażone, gotowe. Można je posypać cukrem pudrem. No ja nie będę sypała, także będą, będą takie, jakie są. Są grube, tak jak powinny wyglądać racuchy drożdżowe. Smaczne, z jabłuszkami. Apetyczne.